Się rok 2025. I powiedzmy sobie szczerze, każdy nowy rok to nowe możliwości w Lidze Legend, ale nie tylko. Każdy rok to nowi gracze i każdy rok to przeżycia. Przeżycia w tym roku były niezapomniane i dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, którzy byli na streamie, byli ze mną, są ze mną i będą, mam nadzieję, w 2026 roku dalej. Bardzo wszystkim dziękuję, jesteście najlepsi.
I kto jest zebeściak? Kto jest zebeściak, pyta. Ty. Jaki ty, pan?
Wielkie serce dla Was, wpadajcie na Twitcha, na wszystkie socjale, które są w opisie. I dzisiaj musimy sobie pogadać na dość ciekawy temat, a bardziej taki też może śmieszny dla niektórych, na temat typów graczy w LoLu, których poznałem w 2025 roku. Czy poznam jakichś nowych w 2026, to się okaże i to przyniesie nowy rok, ale my dzisiaj musimy sobie porozmawiać o tych graczach, którzy zapadli w moim serduszku najmocniej w 2025. No i zaczniemy sobie ode mnie. Zaczniemy sobie ode mnie, czyli śmieszek buildów. Śmieszek buildów, czyli osoba, która testuje wszystkie buildy, które dostanie. Osoba, która przede wszystkim stawia na to, żeby liga była zabawą, co bardzo wielu innych ludzi dziwi, że są takie jednostki specjalne. W sensie mnie wtedy nazywają specjalnymi, ale ja uważam, że to jest super.
Say what?
To jest osoba, która testuje nietuzinkowe buildy na nietuzinkowych rolach. Kiedyś nazwaliby to trolem, pewnie niektórzy dalej tak to nazywają. Ja to natomiast nazywam po prostu śmieszkiem od buildów. Jest to moja skromna osoba. Mam nadzieję, że wy w tam kręgu swoich znajomych posiadacie takie osoby, bo śmieszek buildów bardzo często wiąże się po prostu ze śmieszkiem, osobą, która jest po prostu kurwa zabawna. Nie to, co generalnie większość graczy ligi, czyli nudne, puste chłopy, które po prostu lubią grać w tę grę, tylko on rzuci żartem, pójdzie śmiesznego builda, jak ten build mu wyjdzie, będzie się jarał jak małe dziecko. I tak to właśnie wygląda. A co do buildów, to wszystkie buildy są z Discorda, na którego bardzo serdecznie zapraszam. I muszę także powiedzieć, że wszystkie buildy są od widzów. Każdy build od widza będzie, że tak powiem, wcześniej pokazany co, jak, gdzie. I tyle. Dziękuję bardzo. To by było na tyle takiej, wiecie, krótkiej reklamy i krótkiego wprowadzenia do śmieszka i do buildów, czyli śmieszka buildów, bo jest to pierwszy typ gracza, który jest spotykany na Summoner's Rifcie dość często. W sensie, dobra, ja nim jestem, więc w sumie za każdym razem go spotykam na Summoner's Rifcie, ale no tak to wygląda, no umówmy się, tak to po prostu wygląda. Mam nadzieję, że wy też takich śmieszków macie, bo ze śmieszkami życie leci po prostu łatwiej, a bez śmiania się to jak bez ruchania, czyli jest przypał.
Drugim typem osoby, który poznałem w 2025 jest dopaminowy baron. I dlaczego dopaminowy baron?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Ponieważ w dzisiejszych czasach, czasach TikToka, czasach krótkiej formy, czasach, gdzie to właśnie ta szybkość dopaminki głównie gra rolę, no to tacy gracze znaleźli się też w lidze. Są to gracze, którzy głównie bazują na tym, że każdą wolną sekundę poświęcają na inne czynności, żeby dopamina ciągle się zgadzała. Wiadomo, jedynie kiedy nie robią dwóch czynności naraz, no to w momencie, kiedy farmią, kiedy się fajtują i farmią. Ale jeżeli idą na linię, to wiecie, od razu na linię tam się różnie idzie. W early game idzie się troszeczkę dłużej. Idealny moment na przejrzenie TikToka, idealny moment na to, żeby te po prostu rzeczy i social media przyskrolować. Kochają się bić, bo kochają dopaminkę, lubią, jak jest dużo rzeczy na ekranie, dużo się dzieje, dużo ludzi się napierdalają.
Sparring wieczorem. Hmm? Ponapierdalamy się troszkę, co?
Wiecie o co chodzi. Jeżeli ktoś myśli, że nie ma takich graczy, no to to jest moja lista, ja się z nimi spotkałem. Wy możecie od razu w komentarzach dać swoją listę 10 typów osób, z którymi najczęściej się spotykacie. To są moje osobiste przeżycia, kurwa chciałem powiedzieć przemyślenia, przeżycia i tak to wygląda, więc dopaminowy baron także ma swoje miejsce tutaj w Lidze Legend. No i czego by nie mówić, jest to osoba, która po prostu musi ciągle być na dopaminie. Jak nie ma jej na dopaminie, to tak jak wiecie, osoba uzależniona od różnych rzeczy, no po prostu nie daje rady. Tak to właśnie wygląda. Kolejnym typem osoby, którą poznałem w tym 2025 roku, jest gracz na trzeźwo nie gram. I jest to chyba najprostszy typ gracza i czasami też najzabawniejszy, przez to, że bardzo często jest w stanie, na pewno nieodpowiednim, choć niektórzy by powiedzieli, że po niektórych można się spodziewać, że najprawdopodobniej z tego stanu w ogóle nie wychodzą,
Ja w ogóle chciałem zgromadzonych serdecznie przeprosić, że nie piłem wczoraj i przedwczoraj. Ja to nadrobię, chyba już dzisiaj. Także szykujcie się. A jak nie dzisiaj, to jutro. Ale ogólnie też mi jest
ale jest to gracz, który gra pod wpływem najróżniejszych środków. Nie będziemy o wszystkich mówili, prawda? Nie chcemy tu się silić na demonetyzację naszego materiału, ale wiecie, o co chodzi. Każdy ma takiego znajomego, każdy środek też, pamiętajcie, jest inny. Każdy na pewno też kiedyś po pijaku zdarzyło się mu jedną czy ze dwie gierki w Lola przygrać, ale są tacy gracze, którzy na trzeźwo w ogóle nie grają w tę grę. Jest takich osób nie za dużo, ale się takie zdarzają. Nie będę osobiście z mojego Discorda mówił, co to są za osoby, bo znam takiego jednego ananaska, który z nami często gra.
Ale wielkie pozdrowienia dla niego, jesteś najlepszy, pamiętaj, nie zmieniaj się. No, mógłbyś kiedyś zmienić stan na trzeźwy, ale no to wiadomo, dla takich ludzi bycie w stanie trzeźwości to po prostu jak bycie frajerem. Wiadomo, o co chodzi. Kolejna postać, <laughs> chciałem powiedzieć, kurwa, za dużo Ligi Legend, dlatego już mówię o postaciach. Wiecie co? Poczekajcie, kawka. Napiję się kawki i wam zaraz opowiem o czwartym typie gracza. Czwarty typ gracza jest to maniak. Maniak, czyli osoba, która najprawdopodobniej jeszcze chodzi do podstawówki slash do technikum albo nie ma pracy i cały swój wolny czas poświęca na napierdalanie w tę grę. Ale nie po to, żeby wbić rangę, nie po to, żeby coś z tej gry wynieść, po prostu żeby w nią grać. Wiecie, są tacy, to są takiego typu gracze, którzy grają dla samej gry. No i tak de facto mają grać tyle, ile mogą. Do wyżygania będą grali, będą grali do odciny, będą grali do momentu, kiedy, nie wiem właśnie, kiedy oni kończą grać, bo najczęściej to jak ja przychodzę, mamy takiego jednego na Discordzie, jak ja przychodzę, to on gra, ja wychodzę, to on dalej gra. Więc nie wiem, kiedy kończą, najprawdopodobniej nigdy. Jestem ciekaw, co będą robili kiedyś w życiu, ale to będzie problem przyszłych ich, a bo oni dzisiaj grają sobie 28 rankeda z rzędu. Czy jest takich osób dużo? Z czasem coraz mniej jest takich osób, ale na pewno też ich się trochę znajdzie. No i co? Możemy sobie przejść do piątej osoby. Jest to po prostu gaduła, osoba, z którą w sumie też się utożsamiam, bo po prostu jest to osoba, która na nanosekundę wypowiada jakieś 800 tysięcy słów. Mniej więcej polega to na tym, że te słowa najczęściej nie mają żadnego ładu i składu, a także po prostu gadać, żeby gadać. Wiecie, tak jak idziecie na Wigilię, bo właśnie no, taki też klimacik lekki jest, no to idziecie na Wigilię i musicie z ciocią zamienić 3 słowa. No to taki gaduła by zamienił też 3 słowa, ale zamieniłby te 3 słowa na sekundę. No i na tym polega gaduła, że po prostu najczęściej gada bez sensu, bez jakiegoś ładu i składu. Mówi, żeby mówić, lubi mówić, dla niego gra nie jest najważniejsza, dla niego najważniejsze są interakcje między osobami i też ważna rzecz jest taka, że bardzo często taka gaduła gra tylko i wyłącznie w momencie, kiedy jest ktoś do grania, no bo solo, wiecie, gadać do siebie też takie trochę pojebane, w dzisiejszych czasach to pewnie może jakiś psychiatryk by wleciał albo coś takiego, no a taka gaduła by się nie chciała na takie rzeczy namawiać, w sensie, wiecie, nie chciałaby skończyć swojego pięknego życia w normalnym tym, tylko nie chce w skrócie kończyć w psychiatryku, więc najczęściej taka osoba gra albo duo, albo trio, albo w piątkę solo, raczej nigdy gaduła nie gra, no bo wiecie, są rzeczy, które pasują do siebie idealnie, idealnie pasuje tak zwana wódeczka i ogórki, idealnie pasuje wiele różnych rzeczy, no i gaduła idealnie pasuje do paru osób. Tak to wygląda mniej więcej. No jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no to nie mieliście nigdy w życiu do czynienia z gadułą, ale takich gaduł jest dużo. Kolejną tak naprawdę parą jest simp i kobieta. Jest to duo, nigdy nie występują w osobnym, że tak powiem, połączeniu smakowym. Jest to raczej dwójka osób, najczęściej grają duo. Któż by się domyślał, że najczęściej jest to duo bot? Nigdy by się tego nie spodziewał. Jest to najczęściej taki obraz, że jest mężczyzna, no i ten mężczyzna jest raczej taki wycofany, taki trochę się bojący, ale przy tej kobiecie zyskuje tam te 4 punkty, że tak powiem, do stylu. No i wiecie, no i jest taki trochę jest pewniejszy, tak jak wiecie, jak wasz wujek po 4 głębszych na imprezie albo na jakimś weselu, no to tak właśnie simp swoją pewność siebie buduje przy takiej kobiecie. Kobieta ta najczęściej nie potrafi grać, najczęściej gra na suporcie, najczęściej gra Yuumi. To nie jest stereotyp, to są po prostu fakty. No i najczęściej gra Yuumi albo jakimś innym takim supportem, który po prostu bazuje wokół swojego AD carry. No i w sumie to kobieta tak jak zwykle nic nie robi. Żarty, żarty, żarty. Nic nie robi. No. Tak to wygląda. Czy kiedyś widziałem samego simpa? Nie, bo wtedy te simpy najczęściej są, wiecie, nieaktywne, nie zaktywowały się jeszcze, bo też bardzo często możecie grać z simpem, ale nie wiecie, że to simp, dopóki nie będzie tej kobiety. Dlatego daję ich tutaj w duo, no bo generalnie simpów dużo jest na świecie. Oni się po prostu aktywują nie zawsze. Tak bym powiedział, musi być zawsze pierwiastek kobiecy, żeby simp się aktywował w danym graczu. Wiecie, o co mi chodzi. Więc no tutaj rozróżnić jest go od zwykłego gracza bardzo trudno, ale jeżeli nie jesteście pewni, czy wasz kolega jest simpem, to po prostu kurwa zaproście do gry jakąś koleżankę i się dowiecie, czy się z nim kolegować, czy też nie. Kolejną Postacią, kurwa postacią, za dużo lola. Będę już mówił postacią i chuj. Kolejną postacią jest typ Mądralińskiego. Był taki Smurf, który był taki mądry. Wymądrzał się. Ja na przykład się nie wymądrzam, tylko napiję się kawy. Taki właśnie Smurf, który się wymądrzał. No i co? Był to Smurf dość ciekawy, bo gadał on dużo, ale myślał, że gada mądrze. Prawda była taka, że no nie gadał aż tak mądrze, każdego denerwował tą swoją mądrą gadką i w LoLu jest tak samo. W LoLu są osoby, które myślą, że są mądre, nie są mądre. No i tak to wygląda. Myślą, że coś wiedzą na temat tej gry, najczęściej chuja wiedzą, ale każdego chcą przekonać, że wiedzą bardzo dużo. Najczęściej wtedy osoby, które jak jeszcze go lubią, to udają, że mówi trochę z sensem. Jak go osoby nie lubią, to nawet się z tym nie kryją, tylko mówią, żeby przestał pierdolić głupoty. No i tak to wygląda. Takie osoby mądre najczęściej będą was wyzywały na czacie, będą wam mówiły, coś zrobiliście źle, kiedy oni wszystko zrobili dobrze. No wiecie, o co chodzi? Klasyczny motyw przerośniętego trochę ego. No ten typ tej osoby wynika z bardzo wielu składowych, ale głównie właśnie z przerośniętego ego i z tego, że chcą sobie komuś coś udowodnić. Mógłbym ten typ nazwać egoistą, ale to taka nazwa bardzo, wiecie, oklepana. Wolę nazwać go mądrym i wyjaśnić, że to jest takie połączenie cech charakteru, trochę egoistycznych i trochę takich innych. I co? I to tak naprawdę chyba tyle co do mądrego, no ponieważ jest on raczej postacią i osobą, która bardzo często, nie wiadomo dlaczego, nie jest zbyt lubiana przez właśnie swoje różne cechy. I tak to właśnie wygląda. W ogóle dajcie znać, jakim typem osoby, do jakiej osoby jest wam najbliżej, bo no ja już powiedziałem osobiście, mi najbliżej jest do tej pierwszej, dlatego od niej też zacząłem. Od niej w ogóle powstał ten materiał, bo wpadłem sobie na pomysł, że fajnie by było pomyśleć sobie o najróżniejszych postaciach, które, że tak powiem, są w lidze, a bardziej o osobach, typach osób. Kolejną rzeczą jest tak zwany podmienieniec. Na czym to polega? Co to jest za postać? Otóż wyobraźmy sobie swojego kolegę, który niedawno zainstalował ligę. Dodatkowo oglądał dużo materiałów z LoLa, więc coś niecoś wie, ale posiada Silvera i jego raczej experience z tą grą jest dość mały. Ale naoglądał się coachów i innych takich osób. No i ma tego Silvera i on bardzo by chciał mieć tego Challengera. I on generalnie tego Challengera już dawno zdobył w swojej głowie, ale dalej siedzi w Silverze.
No i to jest taki typ osoby, czyli taki podmienieniec Silvera z mentalem z Challengera. Czyli jakby mental i wszystko. To jest trochę taki typ podobny do typu mądrego, ale mądry jeszcze cechuje się tym, że często też nie gra po prostu rankedów, a taki gościu gra rankedy, chciałby mieć bardzo wysoką rangę, bardzo dużo konsumuje treści około ligolegendowych, ale nie takich jak ta, tylko raczej takich, wiecie, co robić, jak gankować, gdzie przyjść, gdzie wyjść, gdzie przejść, jak drake'i robić, jak stawiać wardy, ale dalej siedzi w tym silverze, no i nic nie zapowiada się na to, żeby wyszedł. Mental już ma zbudowany, ewidentnie coś nie styka. Pytanie co? Czy jego wyobrażenie na temat Challengera, czy nie styka to, że po prostu gra słabo, ale myśli, że kiedyś będzie GOATem. Nie mam pojęcia, jak to wygląda, ale z taką osobą się też spotkałem, więc o tej osobie opowiadam. Generalnie z każdą osobą z tej listy się spotkałem, więc o nich opowiadam i stąd też moje takie typy. Wiem, że to się tak nie nazywa, niektóre te nazwy są do dupy, ale wiecie, wymyślałem je na prędce, umówmy się, ja nie będę na jedną nazwę z ligi poświęcał pół godziny, więc nazwałem to po prostu podmienieniec Silvera z mentalem z Challengera. Tak to wygląda. Jest to no taki, kurwa, wiecie, taki Silver, co chciałby grać jak Challenger, ale nie potrafi, ale myśli jak Challenger, ale w sumie to nie wiadomo, kurwa, kto to jest. I kolejną osobą za pomocą, dzięki serialowi Arcane, tak naprawdę można powiedzieć, że powstał kolejny typ gracza. Typ gracza typu serialowiec. Serialowiec, czyli osoba, która gdy wyszedł Arcane albo trochę po, zaczęła go ostro oglądać i stwierdziła, że przyjdzie do tej gry. No i myśli, że jak obejrzała se serial, to wie o tej grze wszystko. Później okazuje się, że nie wie nic, ale on dalej twierdzi, że wie wszystko. Są takie osoby, niestety, jakby, no niestety one są. Później te osoby zaczynają oglądać po prostu gierki z ligi i wiecie, jakby w odróżnieniu od tego podmienieńca, one tylko oglądają. One grają tam może jedną grę, kurwa, na tydzień i wiecie, ale myślą, że jak pooglądały, no to skill, że tak powiem, pamięć mięśniowa sama się zbudowała i wszystko wiecie. Wszystko za pomocą oglądania. Są to raczej osoby, które preferują oglądanie nad graniem. Nie są to gracze, są to po prostu osoby oglądające najróżniejszego typu i konsumujące treści właśnie w sposób poprzez oglądanie, a nie poprzez granie, więc to z graczem praktycznie nic wspólnego nie ma. Wiecie, to, że się odpali jedną grę na tydzień, to nie znaczy, że się jest graczem. No i to jest właśnie serialowiec, taki typ gracza bym powiedział, chociaż gracza to bym go nawet nie nazwał, no taki typ osoby, która gra czasami w ligę, ona też najczęściej gra w duo, trio, quadra, kurwa, pentakill, wiecie, więcej niż w jedną osobę, bo uważa, że pojedynczo nie ma co grać w tę grę, to jest strata czasu i najczęściej właśnie gra z kimś. I ostatnim już typem osoby jest cicha woda. Cicha woda jest to wymyślona nazwa specjalnie. Jak myślę sobie cicha woda, to myślę o jednej osobie z naszego Discorda, dla której ona wie, że jest cicha, spokojna i to jest dla niej głównie ta tutaj nominacja w tym, żeby znaleźć się w tym odcinku. To są najczęściej zajebiste osoby, cichutkie, ogarniające grę do perfekcji. Można powiedzieć, że ta cicha woda w tej grze nawet grała z nami właśnie jak na Nocturnie gramy i grała Katariną. Gościu jest wspaniały. Ma wysoką rangę, nikomu się nie chwali, nic nie mówi, po prostu gra, robi swoje, robi totalne oro, nie jest śmieszkiem, zawsze wiecie, z tego jak ktoś gra jakimś śmiesznym buildem czy coś, to się pośmieje. Taki normalny gracz, cichutki gracz, najlepszy typ gracza, którego ja zawsze będę szanował, takich jest coraz mniej w tej grze, a mogłoby być ich coraz więcej, bo jest to coś wspaniałego. Nie wyzywa, nie umie wyzywać. Można powiedzieć ideał pierdolony, ideał. Teraz ktoś sobie pewnie myśli, że ja troluję, ale serio, tak jest. Nie wierzycie, to po prostu wbijcie na Discorda albo chociaż na jakiegokolwiek streama i tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że będziemy się widzieli w 2026. Ba, na pewno się będziemy widzieli, bo nowy sezon będzie niósł mnóstwo możliwości i co? Trzymajcie się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Zostawcie łapka, suba. Jeśli chcecie podbicie materiał, będzie mi dozgonnie wdzięczny, będę wam dozgonnie wdzięczny i co? Do zobaczenia. Cześć. W kolejnych odcinkach się widzimy. I co? Dzięki. Dajcie też znać, jakie wy osoby poznaliście. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.